Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie nie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Hmm. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Ty wiesz, jak porwać moje serce, nie wątpię, chcę tego więcej. Jestem jak kwiat z natury, bo miłość jest tak piękna. Chcę wyraźnie wykrzyczeć, jak mi ciebie brak. Nie ma u ciebie dla innej już. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Mm. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Mm. Twój pocałunek zmienił wszystko, nie ma już wątpliwości, kto będzie twoim w sercu. Wybrałeś mnie, a ja ciebie, mój ukochany. Jestem już twoja i tego chcesz. Ty wiesz, co serce chce od nas, wiruje cały świat i ja razem z tobą. Mm. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Mm. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Mm. Twój pocałunek zmienił wszystko, nie ma już wątpliwości, kto będzie twoim sercu. Wybrałeś mnie, a ja ciebie, mój ukochany. Jestem już twoja i tego chcesz. Ty wiesz, co serce chce od nas, wiruje cały świat i ja razem z tobą, i ja razem z tobą. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś. Liczą się wiek, dla mnie jesteś. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś. Chcę być tak blisko ciebie. Przy tobie kwitnę, nie liczą się wiek, dla mnie jesteś ty. Przy tobie wyglądam kwitnąco, chcę być tak blisko ciebie. Mm.